Tam można odpocząć, jak ktoś zmęczony ciężaróweczką albo osobówką.
Nie masz lewego oczka.
Siusiu zrobić. Zjeść nie można. No nic. Jedziemy dalej. Nudno. Nie ma co robić. Można poruszać palcami jednej nogi albo palcami drugiej. Popatrzeć w lusterko. O, ktoś nas będzie mijał. Słabo widać w tym lusterku. Nóżka jedna, nóżka druga, mija nas, bzyk. A my jedziemy. Ile nam ten zegar pokazuje? 90. GPS mówi 88. I nic się szybciej nie da. Nudno. Po prostu jest nudno. Jak tu nie zwariować albo nie zasnąć? Wtedy człowiek, o, znowu nas coś będzie mijało. Czerwone, Opel rozpada się, ale tnie twardo do przodu. Żeby chociaż jakąś ciężaróweczkę dogonić, żeby można było wyprzedzić. Coś by się działo, a tak nudy, nudy i nudy, i znowu nudy. I nic, i nuda. Nogi na kierownicę, ręce wolne, można jechać. Jak tu nie zasnąć? Ach, trochę nas zarzuciło, jednak trzeba chyba lepiej. Jakkolwiek nogi przy tej jeździe autostradą są zupełnie niepotrzebne, to jednak ręce czasami się jeszcze nam przydadzą. Bo ona jednak mimo wszystko kręci. Możemy popatrzeć, jakieś takie piękne są te. Trochę muszę patrzeć przed siebie, ale krajobrazy są całkiem, całkiem płaskie. Jak słonko świeci, to jest nawet bardzo fajne. Samochody tak w brzegu, tak kabina wygląda, tak przekręcę się, tak się nam nie nudziło. W środku, w jedną stronę, trochę w drugą.
CB działa. Coś tam się świeci. Tachograf chodzi. Powietrze nam leci do góry, otwarte. Bo byśmy się udusili, jest ciepło. To za 14 stopni jest. I jedziemy. Jedziemy. Jeszcze nam zostało 88 km autostrady. Ech, twardo i namiętnie. Do przodu. Tu jakieś brama przeciwpożarowa, duży boczny wiatr. No tak, wyjedziemy z górki, to na otwartej przestrzeni może nas uderzyć, chociaż z drugiej strony wiatr są drzewa, więc... No, ale powiedzmy, to może uderzyć. Nas Mercedes wyprzedził, chyba. Nie zdążyłem zobaczyć, co to było. No, widzę jakąś ciężarówkę w dali, więc jest szansa, że ją dogonimy. Coś się będzie działo. Może nawet nacisnę hamulec. Jak akurat będą z tyłu jechały jakieś samochody. I kto wie, może nawet sprzęgło, ale to raczej bym za tym nie optował. Za sprzęgłem. Mają CB. Można by było przez CB pogadać, ale ile to gadać z tymi ludźmi. Jakiś tam widzę z naprzeciwka.
Że się zamulam, po co, ale... Mówię, no będę, mówię, kurde, że kurwa, to ja mówię, jak dobrze w nie?
Coś tam
To takiej mocy dostała, że ja pierdolę ty. To dobrze, dobrze.
kawę wypiłem. I dobrze, bo mi się spać chciało, ale już mi się nie chce.
Wypuszczona to teraz bierze za masę.
Jedziemy. Jakiś fajny wiadukt.
To zapomniałem lać na bazie, bo wiesz, kurwa się nie lało od pół roku. Przez tą zimę, bo nie pobierało. To się zapomniałem.
Jedziemy. Można by się znowu zatrzymać. Na szczęście coś jest tych taki mopu. Miejsce do odpoczynku. O, chyba tak to się czyta. I wabi, tu to nawet będzie stacja paliwowa. Może by skorzystać? Zostało jakieś 185 km.
To my już czy jeszcze będziemy?
1/4, no nie wiem, czy dojedziemy. O, jaki ładny, kolorowy most.
Znowu jakoś Dobra, dobra. A, 5 kilometrów, to jeszcze musimy wytrzymać.
Niebieski, w kolorach tęczy. No po prostu fajnie. Czasami jak chcą, to coś im tam wyjdzie.
Nas walnęła jakaś ciężarówka. O. Zanim tą ciężarówkę dogonię, to minie ze 2 godziny albo 3. Może przesadzam. Pół albo 20 minut. Coś chyba tyle nie będziemy kręcili.
Heniu, Heniu, jak tam na dworze powiedział sprawa.
Będziemy dojeżdżać, no to wtedy włącz. Nie będziemy
Pierwsze bramki, jak ja przyjeżdżałem, to tam był urząd albo straż, a tak drugie były czyste.
mieli wybrzydzanie. Teraz zrobimy stop
Prawdopodobnie jeszcze pierwsze bramy pojechali, na mojej stronie była